To jest Cafe AZS.
Cześć, tu Bartek Wasilewski, a naszym gościem jest Gloria Klughardt, szpadzistka, zawodniczka klubu sportowego AZS AWF w Krakowie. Witaj, mistrzyni świata.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Jak się czujesz z tym tytułem? Podwójnym tytułem.
Czuję się bardzo spełniona jako zawodniczka.
Spełniona mimo tak młodego wieku.
Dokładnie. Myślę, że osiąganie takich sukcesów jest odzwierciedleniem ciężkiej pracy, no i na pewno satysfakcją związaną z tą ciężką pracą.
No i o tej ciężkiej pracy za chwilę pomówimy więcej. Ja tylko wprowadzę tych, którzy może jeszcze jakimś cudem nie wiedzą. Znakomite wieści niedawno nadeszły do nas z Tallina, gdzie Gloria wywalczyła tytuł mistrzyni Europy do lat 20, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. To największy sukces naszej rozmówczyni w karierze i przy tym sukcesie jeszcze się zatrzymamy. Jak się dochodzi do takiego sukcesu? Co jest najważniejsze z twojej perspektywy? Co ci dało to podwójne wielkie zwycięstwo?
Na pewno bardzo istotne są przygotowania do sezonu całego sportowego, które odbywają się w wakacje. No i takie przygotowania w trakcie sezonu również są bardzo ważne. U nas w trakcie sezonu wygląda to tak, że bardzo często spotykamy się wraz z koleżankami z kadry na zgrupowaniach, wspólnie przygotowując się do tych najważniejszych imprez. W międzyczasie uczestniczymy w Pucharach Polski oraz Pucharach Świata, gdzie jeździmy całą kadrą. Takie przygotowania sportowe. Myślę, że bardzo istotne są również przygotowania mentalne i mamy takich trenerów, którzy przygotowują nas właśnie w ten sposób. Na pewno ważne jest dbanie o prawidłową dietę i o regenerację między treningami a zawodami.
Sztab, dieta, regeneracja. Między innymi to są najważniejsze czynniki, które mogą pomóc w zdobyciu upragnionego celu. Zatrzymajmy się przy sztabie, zatrzymajmy się przy trenerach. Z kim trenujesz, jak wyglądają twoje treningi?
Na co dzień w klubie trenuję w Krakowie, w AZS AWF Kraków. Moim trenerem jest Radosław Zawrotniak. Na takich wyjazdach kadrowych trenuję z trenerem Arturem Fajkisem i panią Anną Medyńską-Tercjak i naszą trenerką od przygotowania motorycznego jest pani Ewa Szczęsna. I to
I co najczęściej słyszysz od swojej kadry? Co najczęściej słyszysz od swoich trenerów i trenerek? Na co ci zwracają uwagę?
na pewno są oni ogromnym wsparciem w takich chwilach, gdy te treningi może mogłyby być w moim wykonaniu jeszcze lepsze, a ich zdaniem to, co robię, może wymaga poprawy i takie słowa od nich właśnie ciągłe dążenie do osiągania jeszcze lepszych rezultatów są, myślę, że to właśnie te ich uwagi, dzięki nim się rozwijam.
A co usłyszałaś po zdobyciu pierwszego, jak i drugiego złota?
Usłyszałam wiele pozytywnych rzeczy od swoich trenerów oraz od wszystkich osób, które mnie w tym wspierały. Taki sukces składa się z wielu czynników. No i myślę, że każdy, kto wspierał mnie w dążeniu do tego, poczuł, że robił to dobrze i dzięki nim właśnie też między innymi taki sukces osiągnęłam.
No dobrze, to sięgnijmy trochę pamięcią wstecz. Wiemy o tobie tyle. Druga klasa gimnazjum, czyli jeszcze jesteś sprzed reformy. Młodszy brat i szermierka. To wszystko się ze sobą połączyło i tak to się wszystko zaczęło. Ale rozwiń tę historię. Gdzie, kto i największy miał wpływ na ciebie jako na dziewczynę, która stwierdziła, że chce być sportsmenką, chce być szpadzistką?
Moim pierwszym trenerem był Oleg Bugajenko i moim pierwszym klubem sportowym szermierczym był UKS MDK Olimp Lubin, w którym tak naprawdę zaczynałam swoją przygodę i można powiedzieć, że bardzo dużo pracy właśnie poświęcił mi mój pierwszy trener, który nauczył mnie bardzo, bardzo dużo i to on rozpoczął ze mną tą przygodę. Na pewno bardzo dużo zawdzięczam swoim rodzicom, którzy mimo początków, które zawsze są i nie są łatwe, to oni wspierali mnie i nie przestawali wierzyć w to, że mogę się rozwinąć, właśnie mogę się rozwijać i mogę zdobywać takie dobre miejsca.
A ten młodszy brat?
Mój młodszy brat, myślę, że on też brał bardzo duży udział w moich początkach, ponieważ samo to, że on zaczął trenować i zachęcał mnie do chodzenia razem z nim, to mieliśmy jakąś wspólną pasję, którą wspólnie rozwijaliśmy. Wspólnie jeździliśmy na zawody i wspólnie sobie kibicowaliśmy. To na pewno też miało jakiś wpływ na to, że tak polubiliśmy to, co robimy wspólnie.
Czy miał tutaj wpływ taki czynnik, który jest bardzo często w rodzeństwie, czyli to, że po prostu brat z siostrą Lubią się lać?
Można powiedzieć, że na samym początku troszkę między sobą rywalizowaliśmy. I mój brat w młodszych latach zdecydowanie był ode mnie dużo lepszy, co motywowało mnie do tego, żebym ja również zdobywała takie wyniki jak on. I na samych treningach również walczyliśmy ze sobą i takie walki rodzeństwa często są to takie walki, w których nie chce się przegrać, więc walczy się bardziej zawzięcie.
Do końca. Rozumiem, że teraz brat ci już nie podskakuje.
Wydaje mi się, że rzadko zdarza nam się ze sobą walczyć, ale w takich naszych wspólnych walkach czasem jest tak, że możliwe, że ze mną wygra, ale myślę, że na pewno też ja czasem z nim wygrywam. Dalej są to walki bardzo zawzięte, ale z racji tego, że jest już ode mnie silniejszy, to często zdarza się tak, że jednak tutaj mniejszą rolę grają umiejętności, a ta siła, którą on mnie przewyższa.
A kto był dla ciebie wzorem w tej dyscyplinie sportu?
Gdy zaczynałam trenować i się rozwijać, nasza kadra, która była na poprzednich Igrzyskach Olimpijskich, między innymi w składzie Renaty Knapik-Miazgi, Aleksandry Jareckiej, Ewy Trzebińskiej oraz Magdaleny Piekarskiej-Twardochel. Myślę, że ta czwórka była dla mnie wielką inspiracją, bo widziałam, jakie mają wyniki na arenie międzynarodowej i widziałam, jak trenują i bardzo mnie zainspirowały swoją postawą. Wiele razy na zawodach widziałam ich postawę, która bardzo mi się spodobała i chciałam, żeby jako zawodniczka być taka jak one i zdobywać takie osiągnięcia.
Rozmawiamy z aktywną zawodniczką, przed którą cała kariera stoi otworem, ale rozmawiamy także ze studentką fizjoterapii. Jak udaje ci się łączyć ze sobą te dwa światy, świat naukowy, świat studentki i świat sportsmenki?
Na pewno nie jest to proste połączyć studia z aktywnym trenowaniem. Myślę, że wszystko da się połączyć, ale czasem zdarza się tak, że coś trzeba poświęcić, na przykład kosztem jakichś spotkań towarzyskich. Są codzienne treningi, częste wyjazdy, również wiążą się z mniejszą ilością czasu na przygotowanie do egzaminów, ale tak naprawdę dzięki zaangażowaniu w obydwie rzeczy, czyli w sport i w naukę, po takim na przykład długim wyjeździe na zgrupowanie czy na zawody, trzeba po prostu poświęcić troszkę więcej czasu na tą naukę, żeby wszystko można było właśnie ze sobą łączyć.
A na ile pomaga ci członkostwo w Narodowej Reprezentacji Akademickiej?
Narodowa Reprezentacja Akademicka dała mi taką możliwość, żebym nadrabiała zaległości, które narobiły mi się właśnie w trakcie takich wyjazdów, o których wspominałam. Na pewno dzięki indywidualnym spotkaniom z prowadzącymi zajęcia mogłam lepiej zrozumieć niektóre tematy i tak jak to na moim kierunku niektóre rzeczy są bardzo ważne, to myślę, że miałam więcej czasu na przyswojenie niektórych treści i dzięki temu teraz mam możliwość cały czas studiować bez żadnych obaw, że przez taki wyjazd i zaległości, które się z nim wiążą, mogę mieć później problemy z zaliczeniem jakichś przedmiotów.
A jakie masz plany na przyszłość? Co jest teraz twoim głównym celem?
Moim głównym celem jak na razie myślę, że jest dokończenie studiów. W przyszłym roku odbywają się Igrzyska Olimpijskie. Myślę, że może to być za wcześnie, ale na pewno będę próbować. Moim celem, jeśli chodzi o igrzyska, to są igrzyska w 2028 i tam chciałabym się zakwalifikować, więc na pewno będę starać się o taką kwalifikację w międzyczasie jeszcze studiując i starając się właśnie spełniać i sportowo, i naukowo.
I naukowo. Gloria Klughardt była naszym gościem, szpadzistka, zawodniczka klubu sportowego AZS AWF w Krakowie, podwójna mistrzyni świata. To wszystko na dziś. Dzięki wielkie, Gloria.
Dziękuję bardzo.
To wszystko na dziś. Bartek Wasilewski. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Cafe AZS.
To jest Cafe AZS.